Rozmawiamy z Jarosławem Wolnym, asystentem trenera polskiej reprezentacji narodowej męskiej, piąty dan kendo. Właśnie jest pan asystentem trenera męskiej kadry narodowej. Jaka dokładnie jest pana rola w przygotowaniu zawodników?
Dzień dobry. Trenerem kadry narodowej Polski jest Andrzej Kustosz, szósty dan kendo. Zostałem przez niego powołany do funkcji asystenta formalnie w ubiegłym roku, natomiast tą funkcję nieformalnie pełnię już od kilku lat. Funkcja trenera i funkcja asystenta w zasadzie to są funkcje, które się pokrywają. Bezpośrednie relacje pomiędzy nauczycielem a uczniem w kendo są inne niż pomiędzy trenerem a zawodnikiem w innych dyscyplinach sportu. W związku z tym, że jest to bezpośrednia sztuka walki, bezpośrednia w sensie kontaktowa sztuka walki. Bycie nauczycielem to nie tylko przekazywanie informacji, wiadomości słownie, ale także przekaz bezpośredni, przekaz swoich własnych umiejętności, które odbiera uczeń. Nie jest to proste, ponieważ nauczyciel musi cały czas, nauczyciel, trener cały czas musi podnosić swoje kwalifikacje. Ale ponieważ nie jest to proste, jest wymagające, to daje możliwość podniesienia kwalifikacji zarówno jednej, jak i drugiej stronie. Bo im wyższe są umiejętności nauczyciela, tym wyższe umiejętności jego ucznia. Przynajmniej tak powinno być. I taka jest moja rola jako asystenta trenera, jako trenera. Z jednej strony podnosić te kwalifikacje, z drugiej strony oglądać zawodników, poznawać ich słabe i mocne strony i budować taki program, który te słabe strony będzie niwelował i taki program, który te mocne będzie jeszcze bardziej wzmacniał. Moja rola jest prosta. Mam pomagać trenerowi, mam mu podpowiadać w momentach, kiedy zadaje pytania i mam realizować jego program, który będzie najlepszym programem dla naszych zawodników.
Ze względu na zbliżające się Mistrzostwa Europy w Polsce ruszyła akcja wolontariatu mającego pomóc je zorganizować. Pan jest jego głównodowodzącym. Proszę nam o tym chwilę opowiedzieć.
Prawda jest, że Mistrzostwa Europy zbliżają się. W maju przyszłego roku odbędą się one w Gdyni. Jest to bardzo duża impreza rangi międzynarodowej, w której uczestniczy około tysiąca zawodników. To jest dużo. Każdy z nas, starszych kolegów, nauczycieli, ma zadanie do wykonania związane z takimi mistrzostwami. Ponieważ mam kontakt bezpośredni z kendokami w całym kraju, z wszystkimi praktycznie trenującymi kendo, niejako Przez aklamację przyjąłem tą właśnie rolę. Potrzeba na Mistrzostwa Europy około stu pięćdziesięciu osób, wolontariuszy, do obsługi całości tego typu eventu. Problem jest taki, że zawody odbywają się na czterech polach bezpośrednio i trzeba to wszystko połączyć w jedną całość. Dlatego wolontariusze, którzy przyjeżdżają na nasze spotkania, muszą być szkoleni pod kątem zarówno kendo, jak i obsługi kendo. Nie wszyscy wolontariusze są kendokami. To jest naturalne, że trudno jest zdobyć stu pięćdziesięciu kendoków mających czas akurat w tym miejscu i w tym czasie się znaleźć. Są to także osoby spoza kendo i te osoby trzeba przysposobić. Jak na razie się to udaje. Mam nadzieję, że do przyszłego roku tych stu pięćdziesięciu wolontariuszy będziemy mieli, ponieważ tak naprawdę to brakuje nam około trzydziestki. Mam także nadzieję, że ten wolontariat to nie jest jednorazowa rzecz, jednorazowa przygoda dla nich, że będzie można wykorzystać tych ludzi także przy eventach innych, a także przy eventach tego typu na terenie innych krajów, bo taka wymiana, myślę, międzynarodowa też jest bardzo fajnym, ciekawym pomysłem.
I jest pan również znany z tego, że dość aktywnie wspiera pan nowo powstałe kluby jako trener. Mógłby pan nam nakreślić, jak postępuje rozwój kendo w Polsce?
Generalnie kendo w Polsce rozwija się bardzo, bardzo dynamicznie. Ja prowadzę zajęcia już od prawie że dwudziestu lat. Nie mówię o trenowaniu kendo, tylko o prowadzeniu zajęć. W związku z tym przez ten szereg lat prowadząc zajęcia miałem możliwość odwiedzenia i trenowania praktycznie we wszystkich klubach w Polsce. To, jak prężnie się rozwija kendo, widać po nowo powstałych klubach. Ostatnie cztery pięć lat to kilkanaście nowo powstałych klubów. Do tych klubów trzeba pojechać, trzeba im pomóc, prowadzić zajęcia, ponieważ wiadomo, nowe miejsce, nowi ludzie, nie ma instruktorów. Bardzo niewygodne jest każdemu z nas wyjechać z domu na dłuższy czas po to, aby gdzieś w nowym miejscu prowadzić zajęcia. Stąd padł kiedyś przed kilku laty taki pomysł, aby jednego z nas oddelegować do tego typu zajęć. Trafiło na mnie, no tak jak wiele rzeczy na mnie trafia, tak trafiło i to. Pozwoliłem sobie zrezygnować z funkcji prezesa Poznańskiego Stowarzyszenia Kendo, Jaido i Jodo na rzecz właśnie pracy z ludźmi w całym kraju, co tak naprawdę przekłada się także i poza granicę naszego kraju.
Ostatnio często, też często pojawia się pan na Litwie jako trener, gdzie jest pan bardzo ceniony. Może pan nam opowiedzieć swoją historię związaną z Litwą?
Moja historia związana z Litwą jest historią Naszego kolegi, który zmarł, Witka Nowakowskiego. <clears throat> Witek Nowakowski przed laty został poproszony przez Kendoków z Litwy o to, aby pomóc im utworzyć federację. Federację, która byłaby przyjęta do grona Europejskiej Federacji Kendo, która jest najwyższym logistycznie organem w Europie, jeżeli chodzi o kendo. Jeździł przez wiele lat, promował kendo na Litwie i niestety odszedł od nas. Ja przejąłem tą rolę po nim. Z dwóch względów. Po pierwsze dlatego, że Witka bardzo szanowałem, byliśmy prawie że jak bracia. Od samego początku, jak się tylko poznaliśmy. I chciał, nie chciałem, żeby ta jego praca została odłożona na bok. A z drugiej strony to, co mówiliśmy wcześniej, ten wolontariat, ta praca w Polsce z klubami umożliwiła mi otworzyć się na zagraniczny klub. I zagraniczne kluby, przepraszam, bo na Litwie jest wiele klubów kendo. Jeżdżę tam od jakiegoś czasu, prowadzę z nimi zajęcia. To, że jestem tam ceniony, jak pan powiedział, to jest mi bardzo miło. W odbiorze oczywiście odczuwam dużo sympatii do tych ludzi, ale kendo jest takim światkiem, w którym wszyscy się tak naprawdę szanują. To jest światek, w którym spotykamy się na ciężkim treningu, znojnym treningu, na którym bezpośredni przekaz uczeń, nauczyciel, starszy kolega, młodszy kolega jest bardzo, bardzo podkreślany. W związku z tym generalnie ten pobyt na Litwie jest niejako kontynuacją tego, co robię od wielu lat w Polsce. I oby tak było dalej. Mam plan pojechać do Gruzji i tam aktywować kendo i mam nadzieję, że w przyszłym roku do tego dojdzie.
No i tego oczywiście panu życzymy. Dziękuję bardzo za wywiad.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.